Akcja filmu rozpoczyna się w firmie informatycznej, gdzie kierownik Greg Whittle pogrążony jest w marzeniach. Szkicuje obrazy pięknego miejsca, które jego zdaniem istnieje tylko w jego wyobraźni. Szkice te są niezwykle szczegółowe, a Greg wydaje się być w stanie wizualizować je tak, jakby były prawdziwe. Wkrótce potem jego córka, Emily, dzwoni do niego i zaprasza go na swoją ceremonię ukończenia szkoły w weekend. Greg trochę się waha, ponieważ ma inne plany, ale ostatecznie zgadza się przyjść na jej wyjątkowy dzień. Po zakończeniu rozmowy telefonicznej Greg wraca do szkicowania. Jego nawyk mentalnego wyłączania się podczas pracy sprawia kolegom wiele kłopotów. Doprowadza go to do wizyty w biurze prezesa Bjorna, gdzie zostaje zwolniony na miejscu. Wiadomość ta wprawia Grega w osłupienie, ale powoli wraca do stanu marzeń. Szef, zaniepokojony jego roztargnieniem, podchodzi, by go pocieszyć. Ale właśnie w tym momencie Greg nagle podrywa się, powodując, że Bjorn zaczyna działać. Ten potyka się i uderza głową o krawędź biurka. Greg odzyskuje przytomność i sprawdza stan swojego szefa, ale okazuje się, że ten nie ma pulsu. Obawiając się, że zostanie obwiniony o śmierć Bjorna, rozpaczliwie szuka sposobu na ucieczkę lub ukrycie ciała. Zawiesza rękawy Bjorna nad oknem, aby go podeprzeć, a następnie przykrywa jego ciało zasłoną. Następnie Greg opuszcza biuro, udając, że chce coś zjeść na lunch. Następnie dociera do pobliskiego baru i natychmiast zamawia podwójną porcję whisky, aby utopić swoje zmartwienia. Niecierpliwie czeka na drinka, gdy zauważa kobietę, która przygląda mu się dość ciekawie. Kobieta macha kilka razy ręką, sprawiając, że dźwięki w barze na chwilę cichną. Kiedy Greg zauważa, co robi, kobieta podchodzi do niego i nazywa go prawdziwą osobą. Następnie przedstawia się jako Isabel i zaprasza go do swojej kabiny. Zdezorientowany Greg dołącza do niej przy stoliku, gdzie wskazuje, że ciało Bjorna jest widoczne z miejsca, w którym siedzą. Isabel oferuje pomoc, twierdząc, że czuje się odpowiedzialna za całą tę sytuację. W zamian prosi go o odzyskanie żółtego amuletu od jej byłego chłopaka, który jest odporny na jej moce, tak jak Greg. Zdezorientowany Greg, który cierpliwie słuchał, nie ma pojęcia, o czym ona mówi. Isabel wyjaśnia więc, że w przeciwieństwie do nich, większość ludzi, których obecnie widzą, nie jest prawdziwa. Ci ludzie są po prostu częścią symulacji, którą zbudowała. Greg nadal ma wątpliwości, ale nie ma innego wyboru niż zrobić to, co mówi. W łazience znajduje byłego chłopaka Isabel, który wydaje się być pijany. W jego dłoni znajduje się żółty amulet, który według Isabel ma specjalne kryształy, które mogą manipulować tym fałszywym światem. Greg z łatwością go odzyskuje i oddaje jej. Teraz, gdy spełnił swoją część umowy, Isabel obiecuje rozwiązać jego problem. Chwyta go za rękę, zamyka oczy i nagle słońce na zewnątrz staje się jaśniejsze. Ciało Bjorna zsuwa się z okna biura i spada na chodnik poniżej. Oszołomiony Greg pośpiesznie wychodzi z baru i udaje się na miejsce zdarzenia.
Jego współpracownicy byli świadkami zdarzenia i teraz wierzą, że boss skoczył na śmierć. Następnie Isabel sprzedaje telefon Grega i zabiera go do społeczności bezdomnych na poboczu mostu. Prosi go, by został tu do czasu zamknięcia sprawy Bjorna. Greg chce wrócić do domu, ale w biurze zostawił wszystkie pieniądze, klucze i dowód osobisty. Wyjaśnia również, że zatrzymał się w motelu, ponieważ niedawno się rozwiódł. Isabel zachęca go, by wrócił do swojego życia, gdy będzie już bezpieczne. Tego wieczoru Greg lamentuje, że Bjorn był dobrym człowiekiem i nie zasłużył na śmierć. Isabel wczuwa się w jego uczucia, ale podkreśla, że Bjorn nie był prawdziwą osobą. Aby zademonstrować, co ma na myśli, Isabel wręcza mu zapalniczkę i prosi, by zapalił kilka świec kilka metrów dalej. Greg, choć zdezorientowany, bierze zapalniczkę i wizualizuje siebie wykonującego to zadanie. Ku jego całkowitemu zaskoczeniu, świece zapalają się jedna po drugiej. To pozornie dowodzi racji Isabel, ten świat jest symulacją, a oni są prawdziwymi ludźmi, którzy mogą manipulować światem. Podczas kolacji Greg pokazuje Isabel swoje szkice i wskazuje, że szczegóły przychodzą mu naturalnie. Wszystkie należą do kobiety z papierosem w ręku, która wygląda jak Isabel. Następnie ujawnia, że jego szkice są ich prawdziwym życiem poza tym fałszywym światem. Następnego dnia Emily odwiedza swojego brata Artura i wyjawia, że poprosiła ich ojca, aby uczestniczył w jej ukończeniu szkoły. Ale Artur nie chce mieć z nim nic wspólnego, a nawet wskazuje wiele razy, kiedy Greg był nieobecnym ojcem. W innym miejscu Greg spędza dzień z Isabel, która dzieli z nim żółte kryształy. Udają się na lokalne lodowisko i świetnie się bawią, jeżdżąc na łyżwach i kochając się w łazience. Używają również swoich mocy telekinezy, aby ukarać zboczonych mężczyzn. Jest oczywiste, że Greg nie czuje się już winny śmierci Bjorna i zaczyna coraz bardziej ufać Isabel. Później, gdy udają się do restauracji fast food, Isabel zauważa samochód podjeżdżający kilka metrów przed nimi. Mężczyzna w środku szuka kobiet, które chciałyby uprawiać seks za pieniądze. Rozmawia z mężczyzną, podczas gdy Greg udaje się do restauracji, aby odebrać lunch. Kiedy zauważa, że nie ma wystarczająco dużo pieniędzy, sprawdza, czy na zewnątrz nie ma Isabel i jest zaskoczony, widząc, jak wsiada do samochodu i odjeżdża. Greg wychodzi z restauracji, nieświadomy, że w pobliżu siedzi jego syn, Artur. Mija kilka godzin, a Greg czeka na Isabel przed restauracją. Kasjerka z restauracji nawet się nad nim lituje i wręcza mu torbę z nieświeżym jedzeniem. W końcu pojawia się Isabel, a on dzieli się z nią jedzeniem bez zadawania żadnych pytań. Późnym wieczorem Isabel zostawia Grega na ulicy, a sama udaje się do zacienionego mieszkania. Spotyka się ze swoim byłym chłopakiem, Kendo, i prosi go o uzupełnienie amuletu żółtymi kryształami. W międzyczasie Emily znajduje swojego ojca i ze łzami w oczach prosi go, by z nią pojechał. Greg nalega, by zaczekać, mówiąc, że ma przyjaciela, który wkrótce przybędzie. Obiecuje Emily, że weźmie udział w jej ukończeniu szkoły.
Nastolatka wyjawia jednak, że ceremonia odbyła się 2 tygodnie temu. Widząc, że jej ojciec jest zdezorientowany, zostawia mu swój numer na odwrocie zdjęcia dyplomowego. Chwilę później wraca Isabel, która widziała rozmowę ojca i córki. Mówi Gregowi, aby zapomniał o Emily, ponieważ nie jest ona prawdziwym człowiekiem. Ale to tylko go rozwściecza i oboje wdają się w lekką kłótnię. W tym czasie podjeżdża do nich podejrzanie wyglądająca furgonetka. Mężczyzna w środku ma broń i zaczyna żądać od nich pieniędzy. Rozwścieczony Greg bierze kilka żółtych kryształów z amuletu Isabel i miażdży furgonetkę, używając swoich telekinetycznych mocy. Powoduje to jednak u niego wymioty, ponieważ za jednym razem zużył dużo swojej mocy psychicznej. Scena przenosi się do następnego ranka, gdzie Greg budzi się w namiocie Isabel, ale nigdzie jej nie znajduje. Widzi swoje szkice rozwieszone w pobliżu i natychmiast je zbiera, po czym udaje się na spacer. Greg wkrótce dociera do budki telefonicznej i dzwoni do Emily, używając numeru, który zostawiła za swoim zdjęciem. Jednak połączenie pozostaje bez odpowiedzi i Greg jest zmuszony zostawić wiadomość na poczcie głosowej. Kiedy w końcu wraca do namiotu, Isabel wyrzuca mu, że ją zostawił. Okazuje się, że ktoś ukradł wszystkie żółte kryształy podczas ich nieobecności. Kiedy Isabel dowiaduje się, że Greg zabrał również swoje rysunki, oskarża go o chęć porzucenia jej. Podejrzenia te zostają wzmocnione, gdy znajduje zdjęcie Emily w jego kieszeni. Następnie podkreśla, że ten świat nie jest prawdziwy, a on zostaje ponownie wciągnięty w iluzję. Aby udowodnić swoją rację, Isabel wyciąga probówkę zawierającą kilka niebieskich kryształów. Mówi, że te kryształy zostały specjalnie zaprojektowane, aby wyrzucić ich z tego fałszywego świata z powrotem do ich prawdziwego świata. Potrzebują po 10 kryształów, ale brakuje im 4. Jednak Isabel jest teraz zdesperowana, ponieważ czuje, że Greg wymyka się z rzeczywistości. Wkłada więc kryształy do urządzenia mielącego i instruuje go, by włożył je do nosa. Greg trochę się waha, ale nie ma innego wyjścia, jak tylko się zgodzić. Wkrótce potem budzi się w laboratorium z rurką w nosie, która łączy go z maszyną znaną jako Brainbox. Isabel również budzi się w podobnej pozycji na siedzeniu obok. Technik, który monitoruje Brainbox, zwraca się do Isabel jako dr Clemens i pyta ją, czy wszystko jest w porządku. Odpowiada, że Greg przywiązał się do fałszywego człowieka w symulacji, więc celowo go z niej wyrzuciła. Obsługa podchodzi do Grega, nazywając go dr Whittle i odłącza go od Brainboxa. Następnie para wychodzi na zewnątrz, a Greg jest oszołomiony, widząc, że znajdują się w dużym, spokojnym obiekcie. Wkrótce podchodzi do nich dwóch naukowców, którzy zastanawiają się, czy ich program ma jakieś kłopoty. Isabel zapewnia ich jednak, że nie ma żadnych problemów, po czym odchodzi. Następnie udają się do miasta, a Greg zastanawia się, dlaczego nie pamięta tego świata. Isabel wyjaśnia, że to częsty efekt uboczny przebywania w Brainboxie przez długi czas. Następnie pokazuje mu miejsce nad morzem, które dokładnie przypomina spokojny widok na jego rysunkach. Greg powoli zaczyna zdawać sobie sprawę, że to ich prawdziwy dom. Po południu Greg pyta, czy ten świat zawsze był tak doskonały.
Isabel odpowiada, że wcześniej był pełen zanieczyszczeń i ubóstwa. Ale wszystko zmieniło się, gdy odkryli automatyzację, biologię syntetyczną i wydobycie asteroid. Aby uruchomić jego pamięć, Isabel pobiera urządzenie o nazwie wizualizator myśli, które najwyraźniej wynalazł Greg. Urządzenie przekształca wypowiedzi użytkownika w animację na żywo. Korzystając z wizualizatora myśli, Isabel wyjaśnia, w jaki sposób biologia syntetyczna rozwiązała ich problemy środowiskowe, podczas gdy wydobycie asteroid ponownie uruchomiło gospodarkę. Ludzie dzielili się swoim bogactwem ze wszystkimi i wkrótce stworzyli zautomatyzowane roboty, które wykonywały żmudne zadania. Mając wszystkie pieniądze i czas, ludzie mogli odkrywać swoje pasje. W miarę upływu lat ludzie tak bardzo przyzwyczaili się do swojego spektakularnego świata, że powoli zaczęli nie doceniać wspaniałych rzeczy wokół siebie. Dlatego Isabel stworzyła skrzynkę mózgową, aby ludzie mogli naprawdę docenić, jak zły może być ich świat. Tego wieczoru duet uczestniczy w uroczystości, na której zebrali się znani naukowcy i artyści. Spotykają się ze znanym naukowcem dr Nye, który komplementuje wizualizator myśli Grega. Następnie dr Nye podchodzi do Grega na prywatną rozmowę i wyraża zaniepokojenie projektem Brainbox. Isabel, która zauważyła, że oboje rozmawiają przyciszonym tonem, pyta później Grega, o czym rozmawiali. Jest oczywiste, że zdaje sobie sprawę z tego, jak ludzie sceptycznie podchodzą do projektu Brainbox i bardzo ją to złości. Nieznana nikomu zjawa Emily weszła na imprezę i szuka swojego ojca. Później w tym samym tygodniu Isabel mówi o swoim projekcie podczas publicznego wydarzenia. Wzywa Grega na scenę i wyjaśnia publiczności, że żądano mu serię pytań, zanim wszedł do Brainbox. Isabel zada teraz te same pytania i porówna jego odpowiedzi z poprzednimi. Następnie zadaje serię pytań, a odpowiedzi Grega wyraźnie wskazują na jego zmienioną perspektywę na ich świat. Wcześniej był rozdrażniony i znudzony, ale teraz, będąc w symulacji, jest niezwykle wdzięczny i szczęśliwy. Prezentacja jest sukcesem, a Isabel przyciąga wiele uwagi po swoim wystąpieniu. Ale gdy jest otoczona przez grupę wielbicieli, Greg zostaje zwabiony z imprezy przez zjawę Emily. Gdy ją śledzi, zaczyna dziać się coś dziwnego. Ich nieskazitelne miejsce nagle zostaje zaśmiecone graffiti i śmieciami. Z drugiej strony Emily w końcu rozmawia z Gregiem, podkreślając, że jest jego córką i że nie myśli jasno. Emily wyjaśnia, że znalazła go w namiocie dla bezdomnych z dziwnymi żółtymi kryształami w rękach. Oddaje mu te kryształy i wyjawia, że musi wybrać, który świat chce, ten idealny czy ten zepsuty, w którym żyją jego dzieci. Nagle Greg słyszy krzyk Isabel wołającej o pomoc i zbiega na dół, gdzie zastaje imprezę pogrążoną w chaosie. To skłania go do wzięcia jednego żółtego kryształu i użycia swojej telekinetycznej mocy, aby odepchnąć tłum od Isabel.
Greg wyciąga ją z imprezy i widzą, że symulowany świat, który istniał wewnątrz Brainboxa, miesza się teraz z ich idyllicznym światem. Zdezorientowany Greg pyta, co się dzieje, na co Isabel ujawnia, że wyjście z Brainboxa przy użyciu niewystarczającej ilości niebieskich kryształów mogło to spowodować. Teraz muszą wrócić do symulacji i ponownie zdobyć odpowiednią ilość niebieskich kryształów. Chwilę później duet dociera do laboratorium i podłącza się do maszyny. Wkrótce budzą się z powrotem w namiocie dla bezdomnych w symulacji. Następnie natychmiast udają się do budynku Kendo, ponieważ tylko on może wyprodukować niebieskie kryształy. Gdy tam docierają, Isabel chwyta pobliski pistolet i grozi Kendo, aby dał im jak najwięcej niebieskich kryształów. Isabel jest teraz na krawędzi i kiedy Kendo sięga do kieszeni, strzela do niego. Następnie bierze paczkę niebieskich kryształów z jego tylnej kieszeni i wraca do namiotu z Gregiem. Niestety, odgłos wystrzału zaalarmował miejscowych policjantów, którzy weszli do budynku. Greg i Isabel biegną na dach i wspinają się po schodach przeciwpożarowych. Po wydostaniu się na zewnątrz udają się do swojego namiotu skradzionym samochodem. Ale sprawy przybierają jeszcze gorszy obrót, gdy zdają sobie sprawę, że wciąż nie mają wystarczającej ilości niebieskich kryształów. Policja również ich zlokalizowała i duet jest zmuszony do ukrycia się. Nie mając wystarczającej ilości kryształów, tylko jedno może obudzić się do prawdziwego świata, podczas gdy drugie musi zostać. Greg sugeruje, aby go zlikwidowała, aby mógł automatycznie obudzić się w prawdziwym świecie, ale druga nie jest pewna, czy to zadziała. Isabel płacze, czując się winna za stworzenie symulowanego świata, w którym utknęli. Ale Greg przypomina jej o wszystkich wspaniałych chwilach, które spędzili w tym świecie, wyrażając swoją miłość do jego nieprzewidywalności. Następnie decyduje się zostać i mówi jej, aby wróciła tak szybko, jak to możliwe. Isabel jest zdruzgotana obrotem wydarzeń, ale nie ma innego wyjścia, jak tylko zaakceptować jego decyzję. Po pożegnaniu Isabel oddaje się w ręce policji, co daje Gregowi wystarczająco dużo czasu na ucieczkę. Gdy zostaje otoczona przez policję, używa urządzenia, by obudzić się w swoim prawdziwym świecie. W następstwie tego wydarzenia Greg zdaje sobie sprawę, że utknął w symulacji. Udaje się do kliniki odwykowej i dołącza do grupy wsparcia, gdzie opowiada o swojej rodzinie i życiu. Film kończy się spotkaniem z córką, Emily, która cieszy się, że znów go widzi. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.